Dzień dobry. Mamy niedzielę, godzina wpół do jedenastej, a my dopiero z Tolusiem wykociliśmy się z łóżka. Przyszliśmy na dwór, rozłożyliśmy sobie tutaj poduchy, prawda, tygrysie? Tak? I teraz zabierzemy się za opatrowanie zwierząt. Bo zwierzęta też czekają. Kury tam się darły niemiłosiernie, ale nas to w ogóle z Tolusiem nie wzruszało. Niedziela jest niedziela, dzień pański, więc powinny wiedzieć, kto tu jest panem, prawda, tygrysku? Tak? No, zaczynamy. Dla kanarków przygotowałem tutaj jedzonko, bo widać, że na pniu już czeka mi dziewczyna. Oj, żebym ja tu ładnie wszedł. Tak, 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 żeby mnie się nic tutaj nie uciekło. Struń malutka. O, czekają dziewczyny i chłopcy. Dzisiaj jajeczko, pomidorek, zieleninka. Tak, a ty, Toluś, tutaj nie wchodź, wiesz? Chciałbyś tu wejść do tej wolierki, tak? Tu nie ma nic dla ciebie, chłopcze. Nic. No, ale za to dla tych tu chłopaków to tutaj będzie cacy. No zlatujcie, chcielibyśmy zobaczyć, jak was to interesuje, to jedzonko, no. No jasne, że interesuje. Płatki owsiane, mak, jakaś tam karma z tym barwnikiem. Wiatr się trochę zbiera. Może przyjdę później do was zobaczyć, bo teraz trzeba jeszcze wypuścić te inne kury. A wy sobie tu zajadajcie. Jajeczko będzie wam odpowiadało, co? Pewnie, że będzie odpowiadało. A jak leci z tego drzewa, normalnie będzie to jak śnieg zaraz wyglądało. Tolek, a gdzie ty byłeś? Gdzie ty, chłopcze, gdzie ty latałeś? Gdzie ty biegałeś, synuś? Gdzie ty byłeś? No, łobuziaku ty mały, gdzie ty chodzisz? No, to idziemy dać innym kurkom? Idziemy? Ale byśmy musieli zabrać i przygotować znowu im jedzonko. O, patrz, jak w tym cieniu cię zasłoniłem cię całkowicie, tak? No pojedz sobie trochę też. Co, nie chcesz jeść karmy? Ty byś tylko przysmaki jadł i parówkę, tak? Oj, bratku, to nie jest tak. O, popij sobie, właśnie, popij sobie. Woda dla psa musi być, tak? Zobacz, jaki ty jesteś chudzielec normalnie. Ja ci nie mogę ciągle parówki dawać. Co cię tam interesuje? O, przyjechał ktoś bryką, tak? To cię interesują cię samochody? <laughs> Ja nie nadążę nad tobą, ty. Ja nie nadążę za tobą, no. Tolusiu.
<laughs> Pasuje ci tak, jak możesz na dwór sobie wychodzić teraz, nie? Pasuje ci? I gdybyś mógł chodzić z tej strony tutaj, żeby było, żebym ja cię cieniem nie zasłaniał, wiesz, to cię pokażę troszeczkę. Tak, ty taki jesteś śliczny, Tolunio. Zostaw tam Anatol. Zaszczekać to byś nie mógł, co? Ej, chodź tutaj. No gdzie ty mi uciekasz? Bo cię więcej nie wezmę do ogrodu. Chodź tu. No na co czekasz? No co tak patrzysz? Co, polujesz na te czerwone robaki? No to bym jeszcze rozumiał, ale jeść to niekoniecznie byś je musiał, wiesz? No, chodź, idziemy. Idziemy do kurek, chodź, wypuścimy kurki. No chodź, Toluś, nie daj się prosić. Wiesz, ja wszystkim opowiadałem, że ty jesteś grzeczny piesek. I teraz powiedzą, że ja kłamałem. Rozumiesz? No. <laughs> Cóż tam takiego ciekawego, nie? Poznajesz ten świat dopiero. Chodź tam koguty pieją, Toluś. Nie daj się prosić. Jak to mój tata mówił, nie bądź jak twojego ojca dzieci. Wiesz? Mięta, miętę możesz jeść, ale ja cię teraz biorę, bo ty kurde, ty niegrzeczny piesku, ty. Przygotowaliśmy teraz piękne jedzonko dla tych papużek, tak? Toluzia, ty sobie popatrz tutaj. No, popatrz no tutaj. Gdzie tam nie mogę wziąć. Proszę. Ależ tam mają superowo, co? Toluś, ty to widziałeś? A gdzie ty jesteś? Znowu mi uciekłeś. O nie. Chodź, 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 chodź. Nie będę cię gonił. Tu do papug musimy iść zobaczyć. Patrz, jak papuszki ładnie jedzą. Zobacz. Czy ty to widziałeś, jak one pięknie jedzą? Nie, no coś wspaniałego. Niebieska przyleciała pierwsza, nie? Tak, weźmiemy troszeczkę, zbliżymy. Chociaż przez siatkę to nic, nie? Tolunia. I tak, oj, i tak ja cię tutaj ci trochę, że ty sobie tak niby oglądasz, to tak będzie pokazane, że ty tutaj patrzysz sobie na te papuszki, ale fajnie zajadają, co? Widzisz, jak się takie jedzonko zrobi? Jak się zrobi, to jest super, nie? No, wezmę teraz, przybliżę troszeczkę, co? Toluncio, poczekaj, pochodź no sobie tutaj z boku. Tylko nie odchodź mi gdzieś za daleko, dobrze? Musimy trochę popatrzeć na te papuszki, jak zajadają. Było słychać przepiórki.
Widzisz, taką to mamy to już niedzielę. Od samego rana trzeba tak robić, żeby oglądać ptaszki, zwierzaki, tak? Zwierzaki takie różne, między innymi to lusie piękne, tak? No, co, zobaczymy, co się dzieje u tych przepiórek? Zostaw, ty to musisz tak wszystko ruszać, wszystko. Chodź, zobaczymy, co jest u przepiórek. A u przepióreczek teraz przepiórki <laughs> mają tu otwarte, wszystkie mają biegać tutaj razem z tymi kurami. Ja nie będę ich oddzielnie oporządzał, tak? I co, wy tak czekacie, aż was wypuszczę? No to idę was wypuścić. O, woliera, jak ładnie, jak ładnie wysprzątana woliera, o. No może to nie jest woliera tak do końca, bo przecież ona nie ma tutaj dachu na całości. Powiedzmy, że to jest taki czysty wybieg. Prawda, Toluś? Zaraz dam, wypuścimy te kury, bo te kury to o te to się wypuściły same. W ogóle wczoraj zapomniałem je zamknąć. No co? I pojadłybyście teraz, tak? Ale zobaczcie, żeście wszystko potrafiły ładnie wyjeść i to mi się podoba. Tak ma być, tak? No. Co? Toluś, wypuszczamy pierwsze naszego chuligana Ogryzka, tak? Ogryzek, chodź na wybieg, chodź. A ja wczoraj widziałem, że ty mi goniłeś tutaj Edwarda. I bardzo nieładnie to robiłeś, wiesz? Goniłeś go, on uciekał przed tobą. O, tak. No. Że chłopiec wyszedł ładnie, nie? Wypuścimy sobie teraz kurki, bo te biedne, one czekają, te kureczki na nas, prawda, Toluś? Prawda, tu cię nie mogę, Tolusiek, wypuścić, bo tu jest wapno i by cię mogły ciebie pazurki szczypać, wiesz? A ty jesteś taki ładny, delikatny. No wychodźcie, wychodźcie teraz, takie mądralińskie. No. Ładnie. Nic wam tu nie rzucę, bo macie pełno kukurydzy jeszcze i pszenicy. Tak. Jak tam któraś kurka ładnie śpiewa. No co, ale zieleninki to byśmy wam mogli dać, co? Damy wam zieleninki? Ej, ej, ej! No nie. Mało co by nam na kamerę poleciały. Co za łobuzy. Damy wam troszeczkę, troszeczkę damy wam takich fajnych, różnych innych rzeczy. O, kapusta pekińska, jabłuszko, pomaraniecz, jabłuszko, Liść kapusty. Nie, zobacz, widzisz to, Luś, jak one chcą już zajadać? Jak im to odpowiadałoby? Co jeszcze damy? Buraczka znajdziemy gdzieś? Znajdziemy jeszcze buraczka dla naszych ptaszków. Dla naszych ptaszków znajdziemy. Żebyśmy się nie upryskali, nie? O, ciach. I na ten czas to macie tutaj dość. Zajadać. My z Tolusiem popatrzymy, jak wyjecie, no. Toluś, widzę, że cię interesuje tam coś innego, że ptaszki ćwierkają. Ptaszki też dostaną za troszeczkę, wiesz? Jeszcze damy tamtym papuszkom, wszystkim damy papuszkom. No. Ale śpiewają, nie? Śpiewają. Na pewno chcą zboża dostać, wiesz? No. To niech sobie te tutaj ładnie zajadają, a my damy tym innym zboża. Daj, Romanku, zboża swoim kurkom. One pięknie pieją, nie? La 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 ni la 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 uri di la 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 la. Kokosek, i ty na świecie jesteś teraz. Zobacz, Toluś, Kokosek sobie wyszedł. Kokosek, nasz kolega wyszedł. No chodź, chodź, chodź. Widzisz? A ty tak coś nie umiesz wchodzić teraz? Nie bój się. Normalnie, co ty się tak drzesz, Wiesław? A czy wy musicie pryskać tak tym jabłkiem na wszystkie strony? Łobuzy. Kokosek, a co? No dla ciebie znowu nie ma. No muszę ci przynieść jakieś jabłuszko znowu, bo to, chodź Tolek, przyniesiemy mu. Nie pod nogami się nie plątać. No. Kokosek to jest taki, że on nie umie dosięgnąć. Wiesz? Nie umie dosięgnąć. To my mu damy przecież, przekroimy mu jabłuszko na pół. Jedno przekroimy, drugie przekroimy. Wiesz, Tolek, te kury to zjedzą więcej jabłek i warzyw od nas. Więcej od nas zjedzą. Chodź tu, Kokosek, masz. Macie.
Dzióbcie, dzióbcie sobie, tak, masz kokosku, no. To znowu cię wypchły. Ależ te kury to są łobuziary. Ależ to są łobuziary te kury. No, chodź no pooglądamy, co się tutaj dzieje. Troszeczkę tak z bliska może, nie? Toluś. Popatrzmy. Popatrzmy, jak one tu szaleją. Kokosku, znowu cię wypchł. To wie, ty jesteś biedny. W tym kurniku to ty byłeś tam panem, nie? To teraz przepiórki cię przegoniły. Tak jest. A Wiesiu, ty tu z tymi a zobacz, co te szaleją. O, te dwa głupki normalnie się tutaj biją przez siatkę. O, te się biją przez siatkę, cwaniaki, nie? A te wszystkie kury twoje. Wszystkie są twoje. A co jest u naszych króliczków? O, ogryzek tutaj, ogryzek se tu ładnie szaleje. Znowu obwąchuje tereny wszystkie. Taki zdziwiony jesteś troszeczkę, nie? Zdziwiony jesteś, ogryzku. Tak trochę inaczej, za czysto, tak? Damy tutaj wody. Tolek, wiesz, tak z tobą to tak nie najlepiej się to wszystko <laughs> robi. Dobrze, że ty jesteś taki mały i lekutki, nie? Wszędzie cię można włożyć. Mój ty, ty to zdziwiony jesteś, tak? Dzisiaj zmęczony. Tyle atrakcji. A marchewkę przyniesiemy króliczkom? Przyniesiemy marcheweczkę. I już jesteśmy z marchewką, tak? Ej, a wy mi się tutaj, już się dobierają, mi chcą zagryzać znowu. Te klatki przegryzać. Oj, kochane, macie marchewkę. Tu. O, nareszcie czyściutko, suchutko, tak? Tym na dole łobuzom by też trzeba dać. Trzeba by im dać, bo one są też nerwusy takie. O, jakie wy jesteście dziki. Ale macie jedzonko jeszcze. Macie, nie będziemy się wami za dużo dzisiaj zajmować. Tak, wczoraj się dość narobiłem przy nim. Przeciekał mi te poidło, puszczał zaworek i ta kuweta była pełniutka wody. Normalnie tego dźwignąć nie szło. A ja myślałem, że one tak piją mocno. A tym do góry to może by mnie zamknął, bo mi zaraz uciekną. Tak? A ty nawet się mi tu nie waż skrobać, nawet się nie waż, tak? No, zobaczysz.
Tak, tak. Jakie ładne jesteście, kolorowe, piękne. O, a może zrobimy, zobaczymy sobie z bliska, jak wy wyglądacie, jakie wy jesteście ładne. Popatrzymy no z bliziutka. O, tamten tam, w tym samym rogu. Pokaż się, no przyszedłeś pewnie, za jaką ma śliczną mordkę. O, i ty czarny też jesteś ładny, wszystkie. A pokaż się, no ty się pokaż, o ty taki duży jesteś, ciężki. Ty jesteś ogryzkowaty taki, tak? No co, jakby nie było, to są wnuki ogryzka. <laughs> Takie ładniutkie króliczki. Dobrze, Masialach, takie jak wczoraj, nie? Cześć wam, Panie Boże. A wy, kuraczki, nasze piękne kurki, zajadaczki, szykujcie się, wy się wyczyście troszeczkę, że jak do tego nowego gospodarza pójdziecie, to żeby było widać, że wy się tutaj dobrze miałyście. No. Jajka niosą, nie jest źle, tak. Teraz przez moment, tak po tych świętach, to parę dni mi nie niosły. Słabo, a już wczoraj było 5. Tak samo. W tym kurniczku 5. No, te to są moje ładne, te tu z nich. Tak jest, zostaną kiedyś same kropki. Tylko najgorzej, tak jak teraz te jajka, które mam w inkubatorze, są po Zdzichu. A Zdzichu jest po jakiejś jarzębiatej i po Daltonie. To będzie właśnie, jak on mi znowu zrobi jakiegoś psikusa i znów nie wyjdą z kropki, bo się wdają w dziadka. A rzucimy jeszcze trochę naszym zwierzaczkom. Zwierzaczkom rzucimy czarnych nasion. Tak? Rzucimy wam czarnych nasionek, to znaczy się rzucimy słonecznika. To luź, zobaczymy, czy one będą chciały. No nie kuście tutaj, bo będę od tego wapna cały zakurzony, co jest? O, o. Będą chciały jeść? No. Tak, tak, pojedźcie. Zaraz tym papugom musimy zrobić, bo wszystkie dostają jedzonko, tak? Tak, potem na tym białym to słonecznik powinnyście widzieć. Tak, dziubajcie, dziubajcie, kokosek ty też. Nie daj się robić w konia. O, masz tutaj też Zdzichu. I Dalton, co wy się tak chcecie? Zdzichu, taki mądry jesteś, a Czaki cię, o, Czaki cię goni cały czas i uciekasz przed nim tylko, a taki jest z siebie wielki bohater. Że to wy sobie jeszcze tutaj zajadajcie, a my pójdziemy przygotować papuszkom.
Albo nie, jeszcze wam damy jaja. Chodź no Toluś, my tu mamy przecież dla nich jeszcze jaja. Zobaczymy, czy one się rzucą na te jajeczka nam, no. Haha. No. Niesiecie nie po to, niesiecie jajeczka, żeby sobie ich nie pojeść, tak? Kokosek, teraz dasz rady? Masz. No weź, nie bój się. No proszę. Co ty, szariku jeden, no? Ja swój jestem. A tamte pierdoły. Patrz, a przepiórką żeśmy zapomnieli zostawić, tak? Jajek ugotujemy jeszcze. Mamy dość jaj, tak? To idziemy zrobić teraz tym papugom. Chwilę mnie nie było i już takie rzeczy. Już się tuką, no. Aj, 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 aj. No. A ja właśnie takie super jedzonko przygotowałem dla kolejnych papuszek. Papuszek, papużek. I idziemy. Puśćcie mnie teraz, łobuziary. Tu. Co jest? Żółte czekają obok budki, w której przesiaduje biała nimfa. Dobrze, wchodzimy dalej. Ciekawe, czy nam się uda kamery nie poczaskać. Wchodząc tutaj, nie? To luź, patrz, jak my to robimy. Ale my jesteśmy... Zobaczcie, jakie macie tutaj smakołyki, wy, papugi. Się kolorami nie różni to jedzenie od was. O, tak. Trochę palcem, przepraszam, zasłaniałem, ale jedzonko macie, zobaczcie, jakie wy macie przednie to jedzonko. Dalej, zasiadać do niego, no. Papugi. Też czyściutko, ładnie macie tutaj wszystko wyrobione. A ty, papugo, sobie tam znalazłaś miejsce przy tej budce i widzę, że wchodzisz do niej cały czas, ta nimfa. Nawet nie wiem, czy to samiec, czy samica, ja już tutaj pogubiłem się. Kogut mi przeszkadza. Ale o, pierwsze się skusiły, wy głodomory jedne. Nawet wam ja nie przeszkadzam. A takie kolory, nie? To odpowiadają wam. Może mi żadna nie ucieknie. Będziecie bardziej skuszone na to jedzonko.
Jajeczka dawno nie miałeś się? Wyżarłoczki. Wiecie, właśnie papuszki, po to jest niedziela, żeby gospodarz sobie pospał, a później w rekompensacie nagrodził was właśnie takimi smakołykami. Pomarańcze i pomidorek, i mak macie nawet dzisiaj, kapusta pekińska, jabłuszko, marchewka, seler naciowy, oregano, o, też było oregano dane, tam leży pod spodem. Widzicie? Dobrze, jak papuszki pojadły, dostały, to wychodzimy, nie Toluś? Wychodzimy. Zobacz, jakie one są grzeczne. Normalnie nic im nie przeszkadza. Kokosek, gdzie idziesz? Wiatr wieje teraz mocniej, tak? To idziesz sobie do kurnika się schować. To sobie idź. O, patrz, tutaj ta papuszka, o, ta niewidoma. No biedna, nie umie fruwać, ona tylko chodzi tak po bokach. Tylko chodzi po tych ściankach. Dobrze, że masz wszędzie siatki, nie? Ciekawe, czy jak ty deptałeś, to czy tam coś jest w tej twojej budce. Ciekawe, czy tam coś jest. Ja to tam zaraz zajrzę. Ty mi chyba nie uciekniesz, nie? Nie jesteś w stanie mi uciec. Zobaczymy, czy tutaj coś jest. Wow! Wow! Uuu, to już nie przeszkadzamy. Ale wy jesteście fajne. A tego się tak zaraz nie spodziewałem po tej papusce, że będzie jakieś jajeczko. No to jednak samicę mam na pewno. <laughs> Na pewno mam samiczkę. Zerkniemy, Toluś, jeszcze sobie tutaj na te kurki dalej, co się dzieje, tak? Czy tutaj jest spokój? No oczywiście, Dalton i Zdzisław koło siebie. Co wyście się zakochały w sobie? Ech, dzikusy. Wielkie bohatery. A Wiesiu wam kobiety bierze. Wasze. A wy, kurde, się między sobą czubicie. Prawda? O, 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 o. Amorozo.
Zerkniemy jeszcze, Toluś, ostatnie spojrzenie sobie tam na papuszki, prawda? Co się tam dzieje z przodu, kanarki. I pojedziemy do tej teściowej mojej na kawę? Pojedziemy. Dobra, Wiesiu, to ty się tu sprawuj, jak one nie chcą. Jesteś super gość. Te papuszki widać już się najadły, już poszły sobie odpoczywać. Tam gdzieś, o, tam se tatuś tych moich trzech malutkich odpoczywa, niebieski. Pięknie. Małe przejście tylko, co tutaj się na ogrodzie dzieje. To ładnie. Oj, ta dyklamenia mi coś taka... Trochę chłodno może być na nią. Ja chowam te wszystkie rośliny właśnie, dyklamenie, fuksję, to chowam je tam do kuchenki na noc. No. Tą roślinę też, ta zielistka, też ją muszę rozsadzić sobie, żeby tak ładnie wyglądała, żeby mieć więcej. Ich droga była, 50 zł kosztowała taka doniczka. Kanarki co, też pojadły już, podziubały sobie. No. O, tam w budce siedzi gołąbek. Zaglądała ta czerwona nowa samiczka, ale jednak widzę, że gołąbek tam siedzi. Tutaj, tam kanarek. Ładnie. Te papuszki też dostaniecie jajeczka, ale już nie będziemy tego filmować, jak to wszystko dostaniecie ładnie. O, o, a nasz mężczyzna siedzi sobie na bujaczku. Siedzisz sobie tak i się bujasz? To czekaj, zaraz do ciebie dołączę. Chwilunia. Idę, Toluś, do ciebie. Słuchaj, Toluś. Kanarki nam się ładnie rozśpiewały. No. I właśnie przy takim dźwięku... No śpiewaj, śpiewaj tam. Będziemy się z Tolusiem z wami żegnać, nie? Toluś, nie mogłeś sobie pobiegać po wolierze, bo tym wapnem wysypałem, nie? Ale to jeszcze będziesz mógł, tak? Biedny Toluś nie chce szczekać. Ma cofniętą tą szczękę do tyłu i nie szczeka. Niektórzy marzyliby o takim piesku, co nie szczeka, nie? My też mamy, jesteś taki fajny, o. Ale ten kanarek pięknie śpiewa.
No i co? Mamy 11:21 na tym moim zegarze tutaj, więc będziemy się z Państwem żegnać. Jest normalnie super dzień i w Garden kuRaż jak zawsze. Wszystko jest ok. Do usłyszenia i do zobaczenia.